Witajcie ponownie na kanale Bułka z Masłem. Dzisiejsza propozycja jest dla osób, które nie mają za dużo czasu, a chciałyby szybko przyrządzić pyszny deser z prostych składników. To ciasto to jeden ze smaków mojego dzieciństwa, dlatego z przyjemnością do niego wracam i je przygotowuję. Nie dość, że pięknie się prezentuje, to również jest bardzo pyszne. Jest lekkie, delikatne i nie za słodkie. Jeżeli przepis Wam się spodoba, to jak zawsze sposób przygotowania i dokładna lista składników zamieszczona jest w opisie pod filmem. A teraz zapraszam do wideo, w którym Wam pokażę, w jaki sposób je wykonuję.
Dziękuję wszystkim za dooglądanie filmu do końca. Jeszcze raz zachęcam do tego, aby przepis wypróbować samodzielnie w domu. Ja jestem przekonana, że ciasto Wam posmakuje. Możecie dzielić się komentarzami na temat tego przepisu pod filmem, jak również zachęcam do przesyłania zdjęć ze swoimi wypiekami na mojego Instagrama lub fanpage'a. Zapraszam również do subskrybowania kanału i wciśnięcia dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu będziemy mogli być na stałe w kontakcie i dostaniesz powiadomienia o nowych odcinkach, przepisach i kulinarnych nowościach. Dziękuję wszystkim, którzy wykonają ten przepyszny śmietanowy deser, życzę smacznego i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!